Hej, hi, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj zobaczcie, jest przepiękny kolejny filmik na taką naprawdę śliczną śnieżynkę. Ciężko tu mi ją pokazać, ustawić naprawdę kontrast, jeżeli chodzi o kolor, jaki jest tej pistacji, tego kordonka pistacjowego, pistacjowo-białego. On jest po prostu naprawdę cudowny. I ta moja śnieżynka ma wymiar dwunastu centymetrów, dwanaście centymetrów, tak? dwanaście centymetrów, a wczorajsza śnieżynka, wczorajsze dwie śnieżynki, które widzieliście, o tak wygląda moja śnieżynka już z tym żółto, taka ala kremowo czy biała, i ta właśnie pistacjowa też, pistacjowo-biała, mają rozmiar dziesięć centymetrów, więc będę starała się właśnie zrobić kole-, kolejne śnieżynki i każda będzie w innych praktycznie rozmiarach, po to, by zrobić ala od najmniejszej do największej i, i w ogóle. <clears throat> Więc to będzie wszystko w playliście Boże Narodzenie na szydełku, coś takiego, oraz również śnieżynki na szydełku, którą zrobiłam już właśnie wczoraj jako nową. E, ale Boże Narodzenie macie tam wszystko, i bombki, śnieżynki, aniołki, tam jest wszystko. Więc tam sobie warto, polecam, naprawdę bardzo polecam wejść. Zrobiłam również wczoraj dla Was, ale Wam teraz, teraz na, na tą chwilę, na chwilkę nie pokażę, również będzie aniołek. Płaski aniołek, którego tam w jakiś sposób inspirowałam się, ale wiadomo, wymyśliłam go i tak sama musiałam. Robię już, mam też już kolejną śnieżynkę, ale oczywiście o wiele mniejszą od tych. I też będzie przepiękna, cudna bombka. Naprawdę będziecie zachwyceni, myślę. Do tej śnieżynki będziemy potrzebować oczywiście stokrotki, której używam, używam, wiecie, od wczoraj, że używam jej właśnie jako w, tych, w tym roku jako ozdoby choinkowe w tych kolorach, ponieważ coś innego niż standardowo, bo wiecie, że modę my musimy wprowadzać jako swoją modę, swój styl, a nie cały czas wszystko od wszystkich po prostu kopiować. Mimo tego, że oczywiście to nie jest mój wzór, który wzięłam tylko wyłącznie oczywiście z internetu, ponieważ wiele rzeczy wymyślam, ale czasami na to nie mam czasu, więc posiłkuję się tutaj wzorami, które są darmowymi i myślę, że tutaj większości z Was też tak robi. Tutaj mamy oczywiście do tego też jeszcze igłę, szydełko półtora milimetra standardowo, nożyczki i oczywiście wzór. Wzór jest wszystko dostępne, zawsze są, macie tam dużo bardzo inspiracji na moim Pinterestie, więc tam możecie sobie śmiało zaglądać, wydrukować i wtedy macie po prostu wzór. Wow, co się stało? Nie wiem, że pokazuję wzory. Ogólnie nie, nie, zbytnio nie jestem za tym, ponieważ udostępniam swój czas, by zrobić dla Was filmiki i też szukam tych różnych wzorów, ale uwierzcie mi, to nie jest takie proste, jak każdemu się wydaje, by znaleźć czas i właśnie tutaj sobie to wszystko szukać. Więc my zaczynamy sobie robić. Spotykamy się już za chwilkę. Zaczynamy standardowo od pętelki, czyli krótszą niteczkę biorę pod spód, dłuższa jest na górze i wkładam tutaj szydełko w środek, tą niteczkę do przodu i dzięki temu, jak włożę szydełko w środek, zahaczam tą, która jest właśnie pod spodu i wyciągam. Tak robię swoje pętelki. Kto robi inaczej, zapraszam, byście mogli sobie zrobić po swojemu. I teraz robimy sobie sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Łączymy oczkiem ścisłym. Można powiedzieć dodatkowo zamykającym, gdyby ktoś się czepiał oczywiście. I trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Jako nasz pierwszy słupek musimy ich mieć dwanaście. Pomiędzy każdym słupkiem będzie dwa oczka łańcuszka, więc jeszcze robimy sobie raz, dwa oczka łańcuszka. Słupek. Nawijamy na szydełko, w środeczek wbijamy się szydełkiem i oczywiście pamiętając o tym, by od razu sobie chować tą naszą tą niteczkę, która tutaj nam została. Powiem Wam później dlaczego, a zresztą mówiłam też to wczoraj w filmiku, że dzięki temu nie musicie chować y, oddzielnie, robić, zmarnować czasu, by chować tą niteczkę, tylko od razu ją chowacie przy robieniu. To jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne. I słupek, słupek, dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. Nabieramy na szydełko do środeczka, pamiętając o drugiej tej naszej niteczce, przeciągamy przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. Dwa, dwa oczka łańcuszka i tak aż będziemy mieć dwanaście naszych słupków. Mamy już skończonych naszych dwanaście słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwa oczka łańcuszka na końcu, wbijamy się raz, dwa, trzy. W trzecie oczko, tutaj licząc od początku i oczko ścisłe zamykające. I zobaczcie teraz właśnie fajne jest to, że chowaliśmy sobie naszą niteczkę i od razu, żeby tutaj mi się nie pałętała, ja sobie to obcinam. To, to czasami też właśnie przeszkadza. I teraz kolejny rząd będzie taki, że tam, gdzie był słupek, będzie słupek, czyli wykonujemy raz, dwa i trzy oczka łańcuszka. I tutaj, gdzie były dwa oczka łańcuszka, też będą dwa słupki, czyli dwa słupki, raz i dwa i słupek, słupek. Dwa oczka łańcuszka, raz i dwa I znowu słupek w słupek. I tak robimy do końca naszego całego rzędu i spotykamy się za chwilę. Zapraszam też oczywiście również na czwartek, właśnie jutro, na transmisję sprzedażową nie tylko, o godzinie dwudziestej na naszej właśnie grupie, tam będę sprzedawała włóczki. Jeszcze w fajnych super cenach, ponieważ już wszystko podrożeje. Niestety hurtownia, która jest, to hurtownia jest cała, która ona sprzedaje wszystkim hurtowniom innym w Polsce, więc ja od niej biorę, bo jest główną hurtownią, więc nie będę tutaj szukała jakichś innych po części. Więc zapraszam. Naprawdę jest bardzo, bardzo miło, fajnie, przyjemnie i będzie bardzo super niespodzianka dla trzech osób, które jakby zakupią najwięcej. To jest taki właśnie gratis i taki motor, byście mogli sobie po prostu być zachwyceni i po prostu no mogli wtedy sobie zakupić różne guziczki, które będą, włosy do lalek, oczy, oczy to może nie, ale inne te rzeczy, które naprawdę będą bardzo fajne, również tak samo rzeczy do grzechotek dla po prostu maskotek. Więc spotkamy się za chwilę, wy sobie teraz to zróbcie. Tak, gaduła jestem i będę gadać. Hmm. I okej, mamy już zrobione oczko ścisłe, oczko łańcuszka i teraz raz, dwa, trzy. Będzie wzór. Pierwsze oczko jest jako oczko jako półsłupek, trzy oczka łańcuszka, raz i dwa. Wbijamy się w drugie, robiąc sobie po prostu półsłupek. Raz, dwa i trzy. Raz i dwa. Jako nasz półsłupek. Raz, dwa, trzy. Omijam jedno, wbijam się w następne. I takich naszych małych łuczków musimy mieć osiemnaście. Raz, dwa, trzy. Jeżeli ktoś sobie większe bądź mniejsze, wtedy Wam wyjdzie też troszkę inaczej. To też postaram się, słuchajcie, trochę Wam rozjaśnić. No tutaj jest ciężko, ponieważ słońce świeci czasem tak, czasem tak, a ja nagrywam w dzień, ponieważ w nocy nie mam kiedy, więc w razie co wybaczcie, ważne, że chyba macie po prostu mimo tego i tak wzór, a nawet to, że też dodatkowo jeszcze mówię, więc sorki. <laughs> Mamy, słuchajcie, już skończone. Naprawdę to mega wygląda, bardzo mi się to podoba, takie fajne koronkowe jak bala zakończenie. Robimy teraz jedno oczko łańcuszka i kończymy naszym słupkiem, czyli wbijamy tutaj się w nasze pierwsze te oczko łańcuszka, zaczynaliśmy i robimy po prostu sobie słupek. Mamy kolejny rząd skończony. Teraz robimy to samo, czyli oczko łańcuszka, tylko że pięć oczek łańcuszka będzie. To jest jako nasz półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przechodzimy do kolejnego naszego łuku, wykonując znowu półsłupek. Czyli teraz pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I znowu półsłupek. I tak do końca rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zostaną nam tylko, słuchajcie, jeszcze dwa rzędy. Kolejny rząd zakończamy tak samo jak ostatnio, tylko że jak pięć oczek łańcuszka, to robimy sobie dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. I słupek, wbijając tutaj się w ten nasz pierwsze oczko łańcuszka na początku naszego rzędu i wykonujemy normalnie słupek. Oczko łańcuszka jako znowu kolejny nasz półsłupek. I będziemy teraz robić już troszkę inaczej, czyli wykonujemy w następnym łuku słupek, pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, podwójny słupek, czyli zakręcamy w tym samym miejscu, w tym samym łuku, podwójny słupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka, znowu podwójny słupek, no i to jest właśnie tak, światełko przychodzi, słoneczko, słuchajcie, i zaraz znowu zajdzie, ja znowu będę musiała przyciemnić, no bez sens. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak. Zanim tutaj to się włączy, to też minie chwila, więc lepiej pokazuję. I potem słupek, czyli słupek, pięć oczek łańcuszka, podwójny słupek, pięć oczek łańcuszka, podwójny słupek, pięć oczek łańcuszka i słupek. I słupek. I w następnym łuku wykonujemy tylko półsłupek. I znowu przechodzimy do kolejnego łuku, robiąc to samo co... Nie, teraz wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. W kolejnym łuku robimy sobie półsłupek i dopiero teraz zaczynamy to samo, co robiliśmy tutaj z tej strony. Czyli mamy słupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, podwójny słupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, podwójny znowu słupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i słupek.
Tak w kółko macie, będę teraz przedstawiać. <laughs> W kolejnym łuku tylko półsłupek, pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć. W kolejnym łuku półsłupek i to będzie wszystko. Powtarzamy to samo do końca. Ok, jest skończone. Słuchajcie, kolejny przedostatni rząd. I teraz yy, to było pięć oczek łańcuszka, czyli wbijamy tutaj się, gdzie był nasz początek, gdzie był ten ala nasz słupek. Ja to zawsze robię w ten sposób, czyli tutaj takie ala dwie pętelki się wbijam, przeciągam, mamy gotowe. I teraz yy, oczko łańcuszka. Przechodzimy do pierwszego naszego łuku między naszym słupkiem a podwójnym słupkiem. Przechodzimy i będziemy robić, będziemy robić za każdym razem sześć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Potem tutaj na samym środku będziemy wykonywać sobie jeden półsłupek i znowu trzeba przyciemnić. Półsłupek nawijany, czyli nakładamy na szydełko kordonek i przerabiamy przez trzy pętelki. Potem cztery słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak zwany pikotek, ale z pięciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znaczy pikotek, można powiedzieć taki nie zamykający, ale zamykający po prostu przez słupki. I teraz znowu kolejne cztery słupki, czyli już wracamy. <clears throat> Raz, dwa, trzy i cztery. Półsłupek nawijany i zwykły półsłupek. Potem przechodzimy w kolejny łuk i mamy sześć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W tym łuku też kolejnym robimy sobie, czyli można powiedzieć, że trzy łuki będą po sześć półsłupków, a później te słupki z tym, ale takim naszym pikotkiem z pięciu oczek łańcuszka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przechodzimy znowu do kolejnego łuku i robimy to samo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przechodzimy, robimy słupek i oczk, i słupki, tak? Czyli powtarzamy później nasz ten cały motyw teraz w tym tutaj naszym łuku. I znowu trzy razy po sześć półsłupków i ten cały motyw. I będzie to już koniec. I dobrze, mamy już skończone, słuchajcie, i teraz e, oczywiście standardowo oczko tutaj gdzieś ścisłe, tam gdzie widzimy, gdzie mamy nasz półsłupek. I wykonujemy trzydzieści oczek, trzydzieści pięć oczek łańcuszka. E, tak, też tu zrobiłam w tym miejscu, nie powinnam w tym miejscu zrobić, powinnam gdzieś to powiedzmy zrobić na środku, bądź nawet w tym miejscu, ale ja już wykonam, ponieważ tak już jedną moją zrobiłam e, tutaj tą właśnie swoją e, śnieżynkę, więc już tak samo zrobię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy, cztery, trzy, pięć. I nurkujemy szydełkiem tam, gdzie zaczynaliśmy właśnie robić ten łańcuszek. Oczko ścisłe i oczko łańcuszka, zawsze tak robię. Wyciągam i chowam moją niteczkę. I teraz, jeżeli chodzi o krochmalenie, tutaj dostałam informację, ktoś napisał mi, dziewczyna jedna, za co dziękuję oczywiście bardzo, że ona nie krochmali lakierem, ponieważ jej lakier jakoś w taki sposób robi tak, że wszystko się klei. U mnie się nie klei. To mogę pod Bogiem powiedzieć, że u mnie się nie klei, jest wszystko ok. Więc każdy robi tak jak chce i czym chce, że tak powiem, e, po to, po prostu, żebyście mieli wygodnie. Są też już jakieś tam różne typy, właśnie jakaś ługa, wiem, ługę znamy oczywiście, ługa, tak, że można sobie śmiało to w ten sposób wykrochmalić, też niby jest tam nawet ługa do jakby spryski, można sobie jakby spryskać, ale ja robię, stosuję właśnie ten lakier, bo naprawdę mi on, widocznie może mam inny lakier, no nie wiem, taft mi nie, nie, nie klei się w ogóle i jest ok.
Więc teraz, jeżeli Wam się podobało, dajcie oczywiście lajka, komentarz byłby też bardzo wskazany, dzięki temu dajcie motywację do tego, by coś, nowy, coś sobie nowego nagrywać. Oraz subskrybujcie kanał, by nie pominąć żadnego kolejnego filmiku, bo myślę, że naprawdę warto, będzie, napra- będzie naprawdę przecudna, piękna bombeczka, bo nie tylko bombeczka. Więc do usłyszenia już wkrótce. <clears throat> Więc bye bye.